To jest mój chleb, który upiekłam wczoraj. Niestety nie nadaje się do zjedzenia. Jest twardy. Chyba jest również z zakalcem. Tak to wygląda. Smaku <laughs> właściwie nie ma smaku, bo bardzo, bardzo pachnie i mm, smakuje drożdżami, chociaż drożdże były świeże, użyłam drożdży w kostce. To chleb żytni, więc mąka jest żytnia. Dołożyłam ziarna ze słonecznika. Niby zrobione było wszystko zgodnie z procedurą. Może z małym jednym, z małym jednym, jakby to ująć, problemem, a mianowicie wypiekiem, ponieważ mój piekarnik nie ma takiej opcji nawilżania parą wodną, a wiem, że jest to bardzo ważne, żeby właśnie z wierzchu nie powstała taka twarda skórka, która uniemożliwia później wyrost, tak? Uniemożliwia później to, że chleb nie rośnie. Od razu robi się tutaj ta twarda skorupa, twarda skórka, blokada i dalej chlebek nie może wyrosnąć. Może to było przyczyną, a może po prostu przyczyną były drożdże, które teoretycznie były świeże, a jednak nie świeże. Nie odpuszczam, dzisiaj piekę kolejny chleb. Mąkę. Tym razem mąka jest przesiana i użyłam drożdży suchych. Zalałam je ciepłą wodą, na wierzchu jest cukier. Widzę, że już zbiera się powolutku pianka, więc te drożdże wygląda na to, że zaczynają pracować. Za chwilę ciasto zacznę wyrabiać. No i zobaczymy, być może właśnie to jest problem drożdży, być może jest to problem mąki, być może jest to problem wypieku chleba, aczkolwiek no, nie jest to fajna, nie jest to mm, łatwa sprawa piec chlebek, ponieważ wiele czynników okazuje się, że ma znaczenie.
Dobrze, to już mam wszystkie tutaj suche składniki przygotowane w mojej dzieży, czyli mąka, kilogram mąki, dwie saszetki drożdży, dwie łyżki soli, dwie łyżki cukru, szklanka wody. Mam jeszcze przygotowane kolejne pół litra wody. Będę powolutku, sukcesywnie dolewać i zaczynam wyrabiać ciasto. Nie wiem, czy to ciasto nie jest za gęste. No ale w sumie dolałam jakieś siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody na ten kilogram mąki, więc chyba proporcje są ok. Dobrze, zostawię tak. Zostawię tak, zostawię tak do wyrośnięcia. Ciasto zostawiam w tym samym naczyniu, w którym było wyrabiane. Opruszyłam je delikatnie mąką i teraz z wierzchu zabezpieczę folią. Zabezpieczyłam folią. Wstawiam teraz do lodówki. Wczoraj obejrzałam wiele filmików. Dzisiaj przy tym wypieku mojego chleba wybieram, że tak powiem, kwintesencję, więc mam nadzieję, że tym razem chlebek <laughs> uda się, będzie smaczny i zdrowy. Minęły dwie godziny. Widzę przez folię, że ciasto już pięknie wyrosło, także odwijam folię. Zobaczymy, jak ciasto wygląda. Wow! Wow, pięknie wyrosło. Pięknie wyrosło, zatem wyjmuję je. Mam pięknie wyrośnięte ciasto. Teraz delikatnie je jeszcze przerobię. Przygotowane są też już trzy keksówki. Dno wyłożyłam papierem. Ciasto podzieliłam na trzy części. Za chwilę przełożę do foremek. Ciasto teraz zwilżam wodą. Dociskam. Mam nadzieję, że tym razem chleb wyjdzie, uda się, będzie smaczny. Takie mam przeczucie. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale wygląda dobrze i pachnie już ładnie. Przypiekły i podczas pieczenia właśnie nie poodstawały. Przykryję jeszcze na chwilę foremki ściereczką. Piekarnik się właśnie rozgrzewa. Do piekarnika wstawiłam dwie takie małe miseczki z wodą. Mam nadzieję, że to wystarczy. Chlebek właśnie wyjęłam z piekarnika. Wygląda pięknie. Dobrze wypieczony. No, zaraz będę go wyjmować z foremek. Zdejmuję papier, który był od spodu, w którym były wyłożone foremki. Ach, gorący, pachnący zapach jest absolutnie doskonały. Piękny. Przeczytałam też gdzieś na którymś portalu i chyba też w którymś filmiku było powiedziane, żeby chlebek po wierzchu posmarować masełkiem albo innym tłuszczem. Także delikatnie chlebek został posmarowany masełkiem, żeby była piękna, smaczna, błyszcząca skórka. Pięknie wyrośnięty. Wygląda na to, że dobrze upieczony, pachnący. Ślinka mi leci, ale muszę poczekać, aż wystygnie. I wtedy Wam opowiem o smaku. Chlebek już wystygł, więc czas jest na degustację. Kroję. Hmm. Pięknie wyrośnięty, bardzo ładnie, mięciutki, bez zakalca. Wygląda smakowicie. A jak jest? <laughs> Smaruję masełkiem. Mm. Rewelacja. Smaruję masełkiem już drugą kromkę.
Zajadam z apetytem. <laughs> Naprawdę dawno nie jadłam tak pysznego chleba, ale okazuje się, że wypiek chleba jest sztuką i że wszystko jest ważne. Doświadczyłam tego na własnym przykładzie. Wiem, że musimy w wypiek chleba włożyć czas i serce. I wszystko zrobić tak, jak być powinno zrobione. Więc po pierwsze, na pewno musi być przesiana mąka. Po drugie, muszą być drożdże odpowiedniej jakości. Ja tym razem użyłam drożdży suchych, które świetnie się sprawdziły. Piekarnik powinien być wcześniej nagrzany. I to, co bardzo ważne, żeby skóreczka była mięciutka i chlebek miał szansę wyrosnąć. Powinno być naczynie z wodą wstawione na dolną półkę do piekarnika, tak żeby parowało i żeby właśnie chlebek mógł wyrosnąć i żeby ta skóreczka była pachnąca, mięciutka i chrupiąca. Także zapraszam do śledzenia mojego kanału. Będę pokazywać <laughs> Wam swoje sukcesy i swoje wpadki kulinarne, bo dla osoby, która dba o dietę, dla wegetarianina, dla osoby aktywnej fizycznie, osoby dbającej o zdrowie, o kondycję, to, co jemy, jest bardzo ważne. Więc chcę jak najwięcej produktów zjadać, takich, które mogę sama przygotować. Produktów zdrowych, produktów smacznych i produktów ekologicznych. Także zapraszam, oglądajcie, komentujcie. Pozdrawiam.